I feel it in my fingers. I feel it in my toes. Christmas is all around me, and so the feeling grows. It's written in the wind. It's everywhere I go. So if you really love Christmas, come on and let it snow.
Masz pełne usta jedzenia, nawet nie przywitałaś się ze mną.
Proszę Państwa, jest święty Mikołaj.
Cześć!
Dotarł.
Nie, ja nie słyszę, bo ja mam kiepski słuch. Dokładnie Legii. Jestem dumny z tego, że Legia ma tak wspaniały stadion, ale przede wszystkim z tego, że ma tak wspaniałych pił i trenera.
Michała Kucharczyka.
Proszę bardzo, zgadzacie się z kolegą? Kto ma inne zdanie? Bo ja też lubię Michała Kucharczyka. A ty kogo najbardziej lubisz w Legii?
Żyletę.
Żyletę? Zostawiłem tam Kolejna forma zabawy, same kobiety. Mogą być dziewczyny i starsze dziewczyny.
Gdybyś ujrzeć chciał.
Dziewczyny!
Kto? Czekamy. Zapraszamy!
Jak ty.
Maciej Skorża! Maciek Rybus, Tomek Kiełbowicz, Miłek! Kolejni piłkarze! Przesuwajcie się, panowie! Przesuwajcie się tam! Do przodu! Zapraszam, Daniel Luboja! Na razie piłkarze rozdadzą prezenty.
Spokojnie, razie zostanie.
Mamy ogromną.
You know I love Christmas, I always will. My mind's made up the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause on Christmas, you can depend. You gave your presents to me, and I Give mine to you. I give mine to you. I need Santa beside me in everything I do. You know I love Christmas, I always will. My mind's made up the way that I feel. There's no beginning, there'll be no end. 'Cause on Christmas, you can depend.